Just couldn't keep away, huh? Can't say I blame you.
PopKulturonauci.
And here we go.
We're in.
Ale powiem ci, Kasiu, zupełnie nie jak ty. Zaczęliśmy trochę od środka.
Zaczęliśmy od środka, ale to jest ciekawe, że zwykła animacja, gdzie jest 6 odcinków po 30 minut.
Po 25 w zasadzie.
No, może 25.
Powiem jeszcze w takim razie, co mamy dzisiaj w planie, bo wiem, że ty lubisz. Na początku powiemy nasze wrażenia o Game Awards, krótko i treściwie.
Hello everyone! It's really good to see you here.
Let's try to find a solution together before it's too late.
Chyba nikogo nie zdziwi, kto mnie choć trochę zna, że moją grą życia jest gra Baldur's Gate, 1 oraz 2, bo uważam, że to jest gra, która sprawiła, że jestem tu, gdzie jestem.
Dobrze, Kasiu, to może teraz mój serial?
Tak, ja już mnie gardło boli od gadania.
Do którego cię próbowałem bezskutecznie zachęcić, czyli Wednesday.
Do you make a habit of scaring the hell out of people?
It's more of a hobby.
I wiem, że to mówiono o nim, że to jest przeklęty dom Addamsów, więc...
No to widzisz, Kasia znalazła ciekawostkę, o której ja nawet nie słyszałem, A jednak trochę się przygotowałem.
Nieświadomie.
Oh, you know, you should really get on Insta, Snapchat and TikTok. I find social media to be a soul-sucking void of meaningless affirmation.
All we have is drip.
But drip is for people who hate themselves and know their lives have no real purpose or meaning.
The Addams Family.